Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku na moim kanale, tym razem z gry Majesty Fantasy Kingdom Simulator. Jak sami widzicie po grafice, no gra jest naprawdę wiekowa. Eee, I ogólnie ta gra będzie podpięta w serię Spójniki z przeszłości. I ogólnie jest to pierwsza część, bo są dwie części tej gry. I myślę, że drugą część też nagram w najbliższym czasie. No ale cóż, nie patyczkując się, mam tutaj parę modów, co są na Steam Workshopie. Jest ogólnie to moje drugie podejście nagrywania tego, bo w poprzednim mi się coś popsuli e, zbieracze podatków, przez co nie mogłem nic zrobić kompletnie. E, I dobrze, pierwsza misja ma różne poziomy, e, początkujący, wszystko. I pójdziemy w ten. Jeszcze raz, tak samo z podejściem w dół, mamy historyjkę.
Do not despair, Your Majesty.
Możecie sobie zapauzować.
Though this swampy region has yet to be transformed into a...
I ogólnie musimy budować fairgroundsy i nie mamy do dyspozycji innych ras i czarodziei. No dobra, e, mamy tu kowala już, więc jest fajnie. I myślę, że może teraz nam wreszcie zadziałają ci cholerni e, zbieracze podatków, bo poprzednio nie zadziałali. I nie zbierali tych podatków cholernych i ja po prostu nie miałem kasy.
I serve with pleasure.
Mamy tu chłopkę. Chłop dwa. A tu pokazuje, jest, jak widzicie, e, jeden zbieracz podatków. No ale dobra. Więc cóż, niech budują. To ogólnie mówię, jak sami widzicie po grafice, gra jest naprawdę stara. I tak. Niech budują.
Your Majesty, a new building is complete.
Dobrze, ja nie potrzebuję tego, bo ja wiem. Ja już sobie de facto przez tego jednego faila przypomniałem, jak się w tą grę gra. Dobra. Bierzemy tych...
Your Highness, if our kingdom is to prosper, it needs more heroes.
Już, już mamy bohaterów, już ich rekrutuję.
Nobody will miss this.
Dobra, weźmiemy tutaj zbroję na poziom drugi. Od razu.
Your Majesty, a new building is complete.
I teraz ostatni, co na ten moment budujemy, to jest oczywiście Marketplace.
I serve with pleasure.
Bo jest to potrzebne.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Oni rzadko wychodzą, to wiem, ci łotrzyki nie lubią zbytnio wyłazić z tego swojego budynku. Nie, dobrze.
Your Majesty, a new building is complete.
I bierzemy Healing Potion. Jeszcze wybudujemy gildię łuczników, łowców do woli. Jak tutaj będzie.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
I jeszcze Market Day, by mieć kasę.
Znowu się ta muzyczka ładna.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
Market Day i my. Okej, to nam się pojawiło. Pojawił nam się zombiak.
Your Majesty, a new building is complete.
Bierzemy sobie tylko tutaj
My ambition has paid off.
to i strażnicę, mniej strażników.
My ambition has paid off.
I mamy łowców wreszcie. Jeszcze tutaj budujemy. Co sobie radzi?
My ambition has paid off.
Gościu, uciekaj! Zombiak się zabije.
You won't get my gold. My ambition has paid off.
No i zabili nam go. Niestety. Musieli go zabić. Market Day. No i możemy ulepszyć zamek.
Your Majesty, a new building is complete.
Może teraz nam będą działali ci poborcy podatkowi. Nie wiem. Okej. Ci tu zbierają skarby. Mamy misie.
Your Highness, the palace renovations are finished.
Okej. Musimy mieć dwunastu tych, by coś budować. No ale czemu ci poborcy podatkowi nadal nie łażą? Mnie to zadziwia. W tej grze.
Hi ho.
Że ci poborcy podatkowi mają po prostu wszystko w dupie. Tak samo jak zbieranie podatków.
Sovereign, a building has been upgraded.
Bo oni nic nie robią, no. Nie podoba mi się to. Nie mam kasy. De facto, a ci no tam nic nie przyszli. Ma szesnaście, ma patrzcie, dwieście trzydzieści pieniążków. Tu ma sto czterdzieści siedem pieniążków, tu ma trzysta dwadzieścia dwa pieniążki. A poborca podatkowy nie wyłazi.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Czemu się tak dzieje? Więc no. O, ze zgarnął kasę przecież mój misklik. A, a my tu tylko chłopów. Palace Rooster.
Nie mam żadnego pojęcia, czemu ci nie działają. Więcej budynków. Mamy świątynię, ale no to, to nic nie da. Bo nie działają ci kupcy cholerni, ci podatkowcy. No dobra, trading posta wybudujemy. Nas na to stać. A, zbyt blisko do marketplace'u. Dobra, trzeba to gdzieś wybudować w jakimś lepszym miejscu. Nie będzie tu. Może wtedy się obudzą ci podatkowcy. Nie mam pojęcia. Jak widzicie, mamy tu już tysiąc trzysta monet, które mi się bardzo przydały.
I serve with pleasure.
A nie mogę nic zrobić. Chłopi niech tu sobie wędrują. A poborców podatkowych nie ma.
Your Majesty, a new building is complete. Your Majesty, the royal treasury is nearly empty.
No cóż. No wiem, że nie mamy kasy, no kurde. Ale co ja poradzę, jak się po prostu nam zbagowali ci. I nie mam pojęcia dlaczego, bo pokazuję z dwóch tax kolektorów, poborców podatkowych, a żaden nie wyszedł jeszcze. A kasy to jest tysiąc sześćset. Mi się to nie podoba. Ach.
In the name of the sovereign!
Widzę, że tutaj zombiak se łazi.
My ambition has paid off.
No ale bez poborców nie będziemy mieli kasy i nie będziemy mogli się rozwinąć. Ach. Ale on mi pokazuje no tego cholernego poborcy. O, nie ma go. Coś się popsuło i poborców podatkowych nie ma. Już dwa tysiące monet nam leży. No ale okej.
An unwelcome guest. Leave my gold alone.
O, zginął nam łotrzyk. Świetnie.
My ambition has paid off.
Świetnie. Pączek nam sobie umarł. Już drugi.
In the name of the sovereign!
Where's the gold?
Okej, chyba możemy tak, bo ci się nam po prostu popsuli ci poborcy. Musimy po prostu siłą wydobywać tą kasę. Ale dobra. Mm. Niech będzie.
I am unwelcome.
Jak ci na mnie działają. Kupcy. Poborcy. Czy będzie ten zamek jako cel następny damy? pięćset wam dam za zamek. Dobra, siedemset nawet, żebyście go zniszczyli. Zabijcie tego zombiaka może. Bo chłopów to mamy dużo, ale nie mamy podatków.
Where's the gold?
No i gildia zachowuje sobie kasę, no ale przynajmniej mamy kasę, nie?
Your Majesty, a new building is complete.
My services may help.
Okej, to mamy siedemset, wam za to dajemy.
Welcome guest.
Mamy pierwszego wojownika. I tak.
In the name of the sovereign!
Teraz możemy wybudować, chcę wybudować świątynię. Eee, tak, co nadawała? Dauros, a Grela jest od Hili. A weźmiemy Krolma. Krolm jest chyba fajną tą świątynią. A ta jest taka, są łucznicy. Nie, nie, nie wiem, bo nie piszę. A Dauros są chyba nie umarli, a to jest od healowania. Więc idziemy w Krolma. Jak jest jedna, to nie możemy innych już budować. Musimy się zdecydować na jedną. E, no i tak, ci tutaj budują. Podatki, dawać mi kasę.
I serve with pleasure.
Dawać mi kasę, bo już rekrutujemy jednego ziomka.
Problem? I'm on my way.
O, dobra, miał potkę całe szczęście.
Problem? I'm on my way.
My ambition.
Okej, ci tutaj to budują. To są barbarzyńcy, jeśli dobrze chyba pamiętam. Wow! Troll się zrespił. A troll idzie często na kupców.
Your Majesty, a new building is complete.
Jak dobrze pamiętam. No i tak, mamy właśnie barbarzyńców. Cóż, rekrutujemy.
A gdzie jest troll? No, on będzie to niszczyć. Dam wam za to kasę. Niszcz, zabijcie go. To jest zainteresowany. O! Clock Tixon, czyli nasz barbarzyńca jest zainteresowany. Patrz, jak on ładnie wygląda. O, zaraz trading posta zniszczy, panowie.
Where's the gold?
Dobra.
Rum makes me stronger.
Za szczęście obroniliśmy to. Eee, guardhouse budujemy tutaj. Dobra, no trolle są mega wkurzające. To jest ich problem. A bierzemy kolejnego barbarzyńcę. I tyle. Market Day.
Your Majesty, a new building is complete.
I tak. Mamy dużo misi i tu jest ich siedlisko, to też wiem. Z kim się bijesz?
Rum makes me stronger.
Z zombiaczkami. Dobra. Mamy trupa. Okej. Niestety jest martwy już.
Your Majesty, the royal treasury is nearly empty.
Wiem, że nie mam kasy, nie chcę tego powtarzać. Zepsuł nam się zbieracz podatków, to co ja mam poradzić? To jest prawda, smutna. Dobra, trzeba to by nam kasę wydawali. Okej. Tutaj widzę, tutaj ładnie odkrywają. I tu jest, wiem, że jest zamek jeszcze jeden chyba. No, idźcie. Już jeden nasz idzie, tutaj biegnie gość.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Okej. Więc odkrył ładnie. Mało jak tego miśka ładnie zbija.
A foul beast approaches.
Więc dzięki temu w sumie będziemy mogli dalej zwiedzać. I w sumie damy im tu, idźcie. I mamy tu, damy na razie tutaj dwieście, bo tylko tyle mamy. Niestety. Okej, kaska.
Where's the gold?
Dam tu więcej kas, pięćset, aż dam. I zniszczcie to.
I'm on my way. A foul beast approaches.
On ucieka, bo misiek.
My ambition has paid off.
Okej. Misiek załatwiony. Tu się nam...
Trouble!
Piekielny misiek nawet tu był.
You won't get my
Każdy są piekielnymi miśkami, dobra. Ogólnie jak zniszczymy jakieś ich siedlisko, to z niego wyskakuje potem kilka tych e, potworków. Tak to wygląda w tej grze. Mamy większość mapy już odkryte, więc tylko im, niech tutaj nam poodkrywają, bo tutaj coś jeszcze jest, bo to jest za dużo miśków. Tak mi się wydaje. Za dużo ich w jednym miejscu. Po prostu. Więc dobra. I ci nam ładnie już zbierają podatki, wszystko ładnie. Mamy tylko ośmiu bohaterów, no to prawda. Mm, więc zrekrutujemy kolejnego barbarzyńcę, wojownika. Niech będzie też tego i teraz go też nie stać. I tutaj już nic nie ma. Żadnego piekielnego miśka, więc fajnie, ale mamy tutaj zrujnowaną tą. Dobra, tutaj niech odkryjcie nam to, panowie. I dobra. Tutaj mamy chyba zombiaka, tak jest. I tutaj jeszcze coś nam łazi, więc według mnie coś tu jeszcze będzie.
Your Majesty, the royal treasury is nearly empty.
Dobrze, nie musisz mi powtarzać, że nie mam kasy, no ale poborca podatkowy się zepsuł.
reward. Where's the gold?
Dobra, macie tysiąc za to aż. No ale że poborca podatkowy się tak zepsuł, że nie da się nic zrobić, to nie sądziłem, że tak się coś stanie. Jak bijesz się z zombiakami, widzę kolego. To już cała ekipa. No ten ma... Ucieka, dobra, ucieknie.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
I mamy trupa, nie, to też grobowce raczej ich. I tak. Bierzemy od razu w to. Ja to potrzebuję. A musimy Protection Ringi wykupić. Wspomniałem. Okej, to już... Uuu. Meduzę mamy. Dobra, idźcie to odkryjcie, bo coś tam mi się wydaje, że tam będzie.
Problem? I'm on my way.
Jeszcze. A jak nie, no to mamy już całą mapę odkrytą i będziemy mogli szykować ulepszenie tego. Musimy jeszcze jednego herosa. Dobra. Nie będzie. No jeszcze jeden zombiak tutaj został.
To sobie tak samotny chodzi.
My prowess is unmatched.
No i wojownik się przy okazji zlevelował.
Less traveled.
I w sumie teraz tylko zostaje zebrać kasę. Co może być trochę monotonne.
Where's the gold?
Bo, mówiąc szczerze, miałem już to już gotowe wszystko. Tylko problem jest taki, że nam się zepsuli ci poborcy. Jak tutaj? No nic no nie pokazuje, no. Moby już nie będą respić, więc nie będzie kasy. Nie musimy tylko bazować na tym. Jakichś domkach czy czymś, bo tutaj nic nie zrobimy więcej. Niestety. I naprawdę nie wiem, czemu ci poborcy nie działają. Hmm. Nie no, to mi się nie przyda. Co no. A chciałem coś więcej z tej gry nagrać, no ale po prostu poborcy podatkowi nie działają. A pokazuję, mówię, pokazuję, że są, a
In the name of the sovereign!
nie działają. Ale mamy trolla. Oni się tak respią często przy tych. U, troll na piernicza. Nie, nie, nie.
Brawn makes me stronger.
Dobra, żeby jakby mi zginął ten gość, by się wkurzył. Ja tak na serio.
Path less traveled.
No okej.
Where's the gold?
No to jest problem, nie? Że coś się popsuło w grze. Aż mamy wszystko odkryte. No. Mamy trzy tysiące, przyjemy trzy tysiące pięćset na tego level upa. Na razie tylko po prostu polegam na gildii łotrzyków. I tyle.
Where's the gold?
Dobra, możemy ulepszyć pałac.
I serve with pleasure.
O, idą chłopy. Chłopy wreszcie wyszły. Ci też odkrywają, widzę jakieś pozostałości nieodkryte. Ale wszystko to odkryte, no tutaj jakiś kawałeczek został.
I take the
Tutaj również wszystko już odkryliśmy. Całą mapę. Przynajmniej ładnie budują szybko.
Your Highness, the palace renovations are finished.
I tak. Oczywiście poborstwa dodatkowego nie ma, ale mamy Fairgrounds. dwa tysiące osiemset musimy zbierać na to. Okej. Musimy jeszcze zbierać dwa tysiące monet.
Where's the gold?
To jest tylko tysiąc osiemset.
Where's the gold?
Niestety. Ci jeszcze mają jakąś... No ci już nie mają kasy. No gildia ma tylko, nie? <laughs> Gildia jest bogata. Dobra, Market Day.
Where's the gold? Where's the gold?
Dobra, to będziemy tak klikać. Gildia bierze taką jedną trzecią z tego widzę. No, jedną trzecią bierze z tego.
I take the
Ale jesteśmy coraz bliżej. Potrzebujemy jeszcze tylko osiemset. Tych fairgroundsów. Cholernych.
Where's the gold?
Będziemy mogli to wybudować i zakończyć misję. Mówię, gdyby nie ten jeden głupi błąd
Where's the gold?
gry, no to byśmy to już mieli dawno gotowe. No bo to nie jest trudne, to jest beginner, nie? Ale no poborstwo dodatkowe się zepsuło.
Path less
Jakoś dziwnie, nie wiem czemu. Możemy strzały też, nie? Bo wtedy będzie strzelać. To nie zrobiłem. O, hop.
Where's the gold?
I take the path less traveled.
Where's the gold?
Już tak chodzą, bo nie mają co robić, nie? Bo już wszystko wyczyszczone. Dobra. I budujemy budynek.
O, w każdym razie jest Sir Baramar of Long... Longreach i to jest drugi Longreach. No. Każdy jest... Nie, to jest Courageous. Okej. Dobra.
Where's the gold?
A na zakończenie jeszcze zwerbujemy. To możemy... Nic nowego nie wybudujemy już.
We are victorious, Your Majesty.
No i wygraliśmy tą misję.
It's done, Majesty. We're on the road to building a
No i cóż. Misja się zakończyła. Ja wam tutaj podziękuję za uwagę. To był odcinek z gry Majesty Fantasy Kingdom. No i cóż, widzimy się w innych grach na moim kanale. Na razie.